Nearly Perfect. I wszyscy są już w maszynie. Ruszyły. Dość dobrze przyjął start Administrator. On przez moment tu na czele, teraz wyprzedza go Donnay. Donnay, Dewiator, Chogori. Na ostatnim miejscu galopuje Shakir. I dalej na prowadzeniu, ale minimalnym Donnay. Konie dosyć mocno zgrupowane, koło niego galopuje Dewiator. Polem poprawia Nearly Perfect. Bliżej kanatu jest Chogori, a ostatni galopuje siwy Shakir. Konie weszły w zakręt, Nearly Perfect, a bliżej kanatu Donnay. Pozostałe konie galopują razem. Teraz na tym zakręcie zyskał Chogori. Zyskała, przepraszam, Chogori. Nearly Perfect, Donnay, poprawia polem Shakir, czwarty jest Dewiator, tuż koło niego Chogori i Administrator. I konie wyszły na prostą finiszową, wyprowadza z niewielką przewagą Chogori, ściga go Administrator. Odpadł już Dewiator. Chogori, Chogori, Administrator, polem rozpędza się Shakir. I w tej chwili Shakir obejmuje prowadzenie na drugim miejscu. O drugie miejsce walczą cały czas Chogori, Administrator, Chogori już na miejscu drugim. Shakir, Chogori, Administrator i za chwilę celownik. Shakir, Chogori, Administrator, Nearly Perfect, a teraz kończą Dewiator i Donnay.